Przedsiębiorstwo produkcyjno-usługowo-handlowe Elektros rozpoczęło swoją działalność w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Założyciel firmy, pan Stanisław Stankiewicz, otworzył zakład usług elektrycznych wraz z pomiarami elektrycznymi w Bolesławcu przy ulicy Gdańskiej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku działalność usługowa została przeniesiona do drewnianych domków przy ulicy drugiej Armii Wojska Polskiego. W tym samym czasie nastąpiło także otwarcie sklepu z materiałami elektrycznymi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku firma zmieniła status na spółkę cywilną. Dynamiczny rozwój firmy oraz chęć zapewnienia lepszych warunków dla pracowników oraz klientów firmy przyczynił się do podjęcia decyzji o budowie nowego obiektu przeznaczonego pod hurtownię oraz dział wykonawczy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku rozpoczęto budowę nowego obiektu, a już rok później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, nastąpiło uroczyste otwarcie nowego zakładu przy ulicy dziesiątego marca sześć. W dwa tysiące pierwszym roku Elektros przekształca się ze spółki cywilnej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. W tym samym czasie do spółki przystępuje pan Andrzej Stankiewicz. W dwa tysiące szóstym roku Elektros spółka z o o przystępuje do grupy zakupowej El-Forum, która w dwa tysiące siódmym roku łączy się z grupą Rondo, tworząc jedną dużą grupę pod nazwą Forum Rondo. W dwa tysiące dziesiątym roku zapada decyzja o wybudowaniu drugiego zakładu i w tym samym roku zostaje zakupiona działka pod nową siedzibę przy ulicy Ekonomicznej jeden. W tym samym roku do spółki przystępuje Agnieszka Pasierbiewicz. W dwa tysiące jedenastym roku Elektros otrzymuje pozwolenie na budowę nowego zakładu, a w dwa tysiące dwunastym następuje jego uroczyste otwarcie. Obecnie P P U H Elektros spółka z o o mieści się w dwóch siedzibach w Bolesławcu, przy ulicy dziesiątego marca sześć, gdzie znajduje się hurtownia materiałów elektrycznych, oraz przy ulicy Ekonomicznej jeden, gdzie produkowane są konstrukcje dla potrzeb energetyki. Tam też został przeniesiony dział wykonawstwa.
Należymy do grupy zakupowej Forum Rondo. Podstawą działalności naszej hurtowni jest handel hurtowy i detaliczny artykułami elektrotechnicznymi, a także kompleksowe zaopatrzenie inwestycji. Naszymi klientami są hurtownie, sklepy, instalatorzy, firmy budowlane, zakłady przemysłowe, instytucje, a także klienci indywidualni. Od dokonywanych w hurtowni zakupów udzielamy bardzo korzystnych rabatów. Dajemy możliwość realizowania zapłat w wyjątkowo atrakcyjnych, uzgodnionych z klientami terminach. Zamówienia do klientów realizujemy własnym transportem. W ofercie sprzedaży posiadamy ponad dziesięć tysięcy pozycji asortymentowych dostawców i producentów obecnych na naszym rynku, z którymi mamy bezpośrednio zawarte umowy dystrybucyjne. Oferujemy wykonawstwo robót elektrycznych w pełnym zakresie, od przygotowania inwestycji, opracowania projektów technicznych, wykonania robót i przekazania ich do użytkowania. Naszym atutem jest wieloletnie doświadczenie na rynku usług elektrycznych, wysoka jakość oferowanych usług, terminowość oraz wykwalifikowana kadra pracownicza.
Zajmujemy się produkcją rozdzielnic elektrycznych, złączy kablowych, szaf pomiarowych, rozdzielnic stacyjnych nasłupowych i wnętrzowych do stacji transformatorowych, rozdzielnic typowych i nietypowych w obudowach plastikowych, termoutwardzalnych oraz metalowych.
Firma Elektros to nie tylko działalność gospodarcza. Wspieramy lokalne inicjatywy, bierzemy udział w kulturalnych i sportowych wydarzeniach związanych z miastem Bolesławiec. Jesteśmy głównym sponsorem drużyny siatkarskiej B T S Elektros oraz wspomagamy lokalne kluby sportowe. Organizujemy imprezy szkoleniowo-integracyjne dla naszych klientów oraz pracowników.
Trzydziestolecie firmy Elektros. Ten sukces możemy zawdzięczać wszystkim pracownikom tutaj w tej firmie zatrudnionych, między innymi kadrze, kierownictwu, fachowcom i sumiennym pracownikom. Trzydziestolecie jest to też chwila, oprócz świętowania, chwila zadumy. I tak się zastanawiałem, gdybym miał jeszcze raz rozpocząć taką działalność gospodarczą, czy jaką politykę bym przyjął. Wydaje mi się, że byłaby ona ta sama, co do tej pory, pozbawiona części błędów, które zostały popełnione. Wiem jedno w tym wszystkim i tutaj tam takie przesłanie dla młodych, że w życiu trzeba mieć odwagę, marzenia, cel i do tego celu trzeba wytrwale dążyć.
Elektros. Nie brak nam energii.